Elo, siemandero, Graczyński Wjeżdża, witam serdecznie w odcinku z losowych supermocy, który miał być ostatni, ale nie było, bo zepsuł się serwer, a finalnie działał serwer, tylko ja, kaleka, stary inwalida, wysłałem mapki do CSGO, a nie do CS2. Przepraszam, i no, i ale nadrabiamy, nadrabiamy i tu rewanżyk poprzedni meczyk u Grzesia pewnie.
Nie, bo mi skraszowało nagranie, stary.
Standardowe składy, siemano. Dobra, nie ryż.
Elo.
Elo.
Tak się Grzesiu spłakał, tak się Grzesiu spłakał. Co kamerkę troszeczkę.
A tamten mecz się nie liczy.
No,
Tak,
Liczy, liczy,
nie
pewnie.
liczy.
liczy się tamten mecz.
Ale jak ma się liczyć, jak woda nie ma?
Ale
To gdzieś się to
Nie
będzie, będzie.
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 To tu będzie, pokażemy, jak tu dominacja wygląda i następuje.
Zobaczcie, jak teraz będzie dawało dyga, zaraz zobaczysz. O.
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 No, wiadomo, nie?
Jak tam chłopaki? Co tam wam dało?
Aimboty, 3.
Ja na czas pograł.
Chciałem boty, no.
Tu chuja będzie jak coś.
Dam też w sumie, dam też. Możemy zagrać na czas.
A, czyli mają HP przez, wiecie.
No,
Gówno mają.
Tu
nie wiedzą.
Mają, mają.
jest sajcik już, nie otwieraj.
No i Rysiu sobie nie żyje na przykład.
Ich mnie wyciągnął do gdzieś.
Gdzie ty poszedłeś, debilu, kurwa, solo?
To jest debil, to jest debil.
Jeszcze powiedz, że pak nie, dobra, nie ma paki, ty masz pakę.
A, czyli oni są pod B.
No wiadomo, że jesteśmy pod B.
Nie, są gdzieś z Rysiem, on by tak sam nie poszedł.
Tak?
Ja.
<laughs>
Jesteś pewien, że Rychu by sam nie poszedł?
Natural już wszystko wie.
To gówno wie.
Gdzie jesteś?
No i na respie gdzieś czekają, się ładują.
Ładują się, pewnie tak.
Co? Tak?
No.
Ładują.
Są na A już.
Tu w oknie może być. Brawo.
Plecy moje gdzieś? Gdzieś od pleców tam głęboko, od respa.
Ja pierwszy wychylę.
Tak, widziałem.
Ale on... Człowieku! Jak on uderzał w ciebie, to biło we mnie, rozumiesz?
O kurwa.
Jest na lesie.
Dlatego ja mam Damiana w teamie, to
<laughs>
Jest obity jak chuj.
ty. Wielki Makachi.
Ty, ten rykoszet dobrze działał teraz.
Wow!
Dwa.
Ale tu poszedł, kurwa, Radomiak trochę.
Nie no, ej, szczerze?
Rykoszet dobry był, no.
Ej, ten rykoszet ich zdymał jak dziwkę.
Ładowałem w Dygasa i to DMG dostało.
Mnie zabiłeś normalnie rykoszetem.
Ale tam jeszcze dostawał w chuj, nie?
No wiem. Pierwszy raz tą umiejętność ogólnie oddała.
Niesamowite.
O, masz. To jest.
Wiadomo, wiadomo.
Albo dobra, ja se cofnę to, bo to niepotrzebne. No ogólnie kto to? Kurwa, bleć.
Ja. Nie, nie ja.
Ja idę tu.
Dobra.
Kurwa mać, nie zdążyłem. DMG po 2 jest.
A, nice.
Nie mam już pod B.
Masz, masz, Marysiu, masz.
Zabójczy flash wiechu, nie?
Myślę, że jakiś molo pójdzie. Spróbuję to strzelić, Gracjan.
Nie, dobra.
A tu się można rozbić.
Pamiętaj, że ma flesza.
To.
Mysiu.
Wiechu.
Oni na midzie są. Tam, gdzie ja strzelałem do tego jest.
Dobra.
Rysiu nie słyszał. Rysiu się z kimś mijał, ale nie słyszał.
Kura! No i kurwa znowu Pevora!
Uuu. Tu Pevor znowu wszystkich?
<laughs>
No nic no. Pevor się wkurwił i katuje, bo tak ich wywiózł, a Grzesiu nie wrzuci odcinka.
Zabójczy flash. Kurka.
A my
Ale
Co chciałeś powiedzieć?
zorganizowaliśmy?
Co chciałeś powiedzieć?
tak, chuj.
Co chciałeś powiedzieć?
To.
Blachę trzaskasz.
Nabójcie w le. Nabójcie w le.
Kura. Zabójczy flash i kura.
No i co?
Kutas.
No i ciężko, nie?
Jak teraz robię eksę, patrz.
Dojechał, poda.
O.
Ajajaj. Zostaw to.
<laughs>
Zostaw to. Powiedziałem. Graj se tym haulem dla biedaków.
Dobra, ma HP albo coś, kurwa. Albo do wyjebania jest śmieć.
Ej, graczu, no co robi tutaj? Robi.
Jeszcze tutaj makaka dziś.
Co to za zawieszka?
<laughs> Wyczułem, kurwa. Mogłeś się zabierać sobą klapków, bym cię nie czuł.
<laughs> No spokojnie, chodźcie.
Legendarne klapki Nike. W klapkach Nike'a.
Czuję makaka.
Nic no, fiuta gram, widzowie.
Makak był, ale sobie poszedł dalej i wrócił.
Fiuta gram, fiuta.
O kurde.
Aż to przepierdolę na głupoty.
Spoko. O.
O.
Natural, coś pięknego w końcu.
No, coś jest okej, stary.
Jest okej. Pevor!
No co? Chowajcie się, Imo. Chowajcie się?
Coś śmierdzi. A, to śmierdzi.
O, brawo, Rysiu.
A dlaczego kurwa Pevor nie padł?
A!
Trafił flashem moją replikę, kurwa. Dlaczego kurwa nie padł?
Bo to tak nie działa.
Fajnie, blokada supermocy. <laughs> Wyłączyli mi aima. A nawet nie widziałem tego, nie?
<laughs>
No tego nic nie mówiłem głośno.
Nie, Pevor, wiesz co, bo ja tak lekko w okienku stałem, bo podchodził do mnie ktoś, wiesz, i chciałem go piknąć.
No przecież to ja byłem.
Nie, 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 bo ja miałem radar przecież.
<laughs>
Ja miałem radar i widziałem, jak ktoś...
No ale ja miałem flesza, no to logiczne, że się schowasz, człowieku. Dopiero wiesz, jak się wyrzucę, to sobie rób to.
No sorry, sorry, podkusiło mnie, wiesz?
Podkusiło cię.
Siłą go. Nie wiem, gdzie ten kiepcuch jest.
Im od pleców pójdzie.
Mówisz? Nie, chyba nie. Normalnie przyjdzie.
Wyjdę na niego. Od pleców.
Lewo, lewo, za tym plecy.
Kurwa! Nie widziałem, że plecy. A skąd wiedziałeś, że plecy?
Gadywałem.
<laughs>
A.
<laughs>
<laughs>
Oj, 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 oj.
To mogłem zgadywać wcześniej. <laughs>
Zgadywał, zgadywał. O.
O.
No.
Natural musisz.
No musisz, musisz.
Bez on musi? Równo musi. A czemu ty, Michał, ten?
Bo po chuj.
Nie pójdziesz sam?
Kurwa, nie widzę tego okna zawsze jebanego.
<laughs> Rysiula!
Kurwa mać, nie zdążyłem. Jak ty mnie widziałeś ciebie, nie?
Pięknie.
Kurwa, zjebana gra.
No WH mam, WH mam.
A dobra, okej.
A, dobra, wszystko jasne.
Już się przyznam do tego, bo idę teraz po Peworka, już idę, już kończymy tą
Jest Peworu.
Pierdalaj.
rozgryweczkę.
A gdzie jest Peworek?
No tu go ścigam właśnie.
No i napierdala dzika!
<laughs>
Przez ścianę.
<laughs> Ale nie, ja mówię, kurwa, ja go nie widział, myślałem, że już grę chciałem wyzywać, ale patrzcie, oluchać to logiczne.
Właśnie ja też kurwa tak jakoś padłem z pizdy.
Dobrze, dobrze.
A ten miał natychmiast taka jeszcze.
Cheaterstwo.
No miałem teraz, no.
Dobra, sypiej mi i coś idę do nich.
No to jak da, to niech da razem, a osobno i rzuca gówno, no.
Dobra, nam podkręcam teraz.
Nie no, jak da, to kurde. To.
Aj.
A, no to podkręciło.
Dygas obity. No to zlikwidowany, dziękuję.
Jak daje, to przegrywają, ale jak nie, to jest lipa już.
No.
A.
Rysiu, idź za wabi grób, kurwa.
Kurwa, Rychu, co ty kupiłeś?
Graliśmy to mapę.
Nie kupiłem, stary.
Nie, nie graliśmy tej mapy przecież.
Muszą być pod B.
Dobra, kurwa.
To ma?
Uuuu, on wykurwił.
Nie, gówno ma.
Gówno
2 na 1,
No musisz DMG, nie?
mają, tak?
panowie, no.
Musisz DMG.
Gówno mają. Aha, aimbota
Znaczy, no
<laughs>
mają.
ciastko miał gówno.
<laughs>
Nie, bo ja miałem sobie losową broń, wiesz? Pevor mi takie gówno dało po prostu.
Dobra, impreza, la zabawa. Ja miałem poćwiczyć. O kurwa, wiedziałem.
Dobrze, dobrze.
Ja tu idę, bo się boję.
Jakiś flash tu poszedł tutaj. Nie ma raczej flasha zabójczego. Bo bym padł, kurwa, bo dostałem wcześniej go.
To wiadomo, że jest dwóch pod A.
Chodzi to.
Uważaj, Pevor. DMG dead.
Aha, no to wiadomo, wiadomo.
Zabito.
Trzymaj sobie, Michał, tego flesza, ja zaplantuję tu. Tu raczej nikogo nie powinno być.
Miał?
Michał, jak złapię, to go zamknę tak. Chodź ci dam jeszcze jednego. Masz.
O kurwa, ty! Coś miał, coś miał.
Tu chodź, tędy.
Kurwa, ja się nieśmiertelności nie kliknąłem, dobra.
Dojechał, ty.
Nie, kurwa, co kurwa?
Pięknie, wazon.
Kurwa, tu! A nie wiedziałem, w którą stronę uciekał, kurwa, jebany.
Miałeś flesza jeszcze jednego, mogłeś w łapie mieć wyciągniętego.
No wiem, ale no kurwa, myślę, że on ucieka, źle słyszałem. Duże uszy źle przetworzyły.
Ja pierdolę, ty, jakieś super mocy im nie daje i są rozjebani jak dziweczki, takie, to jest niesamowite, kurwa.
Tak?
Lepsze zawsze to dygasa pierdolenie, kurwa.
No.
Jak kogoś zabije, to rycz, jak zabije trzech przy przypadek, to kurwa.
Jaki przypadek, wyjebałem was jak dzieci, ty byłeś we mnie wcelowany i się rozjebałem jak dziecko, kurwa.
Tak? No to zapraszam do Wazona na supermoce.
Rzuć, rzuć, rzuć. Natural.
<laughs>
Ale u mnie nie ma supermocy.
Dzięki.
Kurwa, po chuja to kupowałem.
No, jeden niewidka, fajnie.
O, niewidka.
Nie, jednak nie, jednak nie. Idą do B, idą B, idą B. Wjeżdżają już, wjeżdżają na ostro.
No to idziemy B.
Nie miał biało?
Kurwa, jak z tą szybkostrzelnością nie da się tego łebka trafić, stary.
Ja myślałem, że takie gówno czarne wystaje, a to natural.
Idzie do siebie, jest A ostatni, jest A ostatni.
Nie, no to jednak natural, stary.
A ostatnia, pakę mamy, pakę mamy.
Kura, kura jest ostatnia. Obiłem trochę kurę.
A bo ty tutaj jesteś człowiek wiedzący.
Tak.
Dzieciaki wjechały tutaj od... Synuś i tata, synuś i
Pod tobą?
Wiem, kurwa.
tata.
Nie ma ich, Michał, czy to...
Synuś i tata.
Jest tam, gdzie strzelam. Tam o.
Jest tam, jest tam, jest tam.
Ajajajajajajaj, na shifcie to był błąd, to był błąd. Aha, bo więcej HP! 146 w 4. Skurwesyn.
Dobra, 4 rundy daliśmy, żeby tam nie ten.
Synuś i tata wjechali na B. <laughs>
<laughs>
Który to jest?
O kurwa.
Oj, oj, oj.
Nie.
Wazon z Red Bullem.
<laughs>
Speedhack, speedhack, speedhack. Słyszałem cię.
No i jest śmiertelność, kurwa!
A, fruwanko. A coś tu kurwa tupało mi właśnie. Jak
Liptoneusz.
Fruwanko.
spadałeś.
Jak fruwanko, to w porządku. Czy ja tu mogę iść? Nie.
Ale jajca to są.
No ja pierdolę, że ten debil to
No zobaczyłem cię, Dygas, nie chowaj się w tych
Jak chuj,
zobaczył nawet.
krzakach.
że go zobaczył w sumie, nie?
No.
Ten debil to zobaczy.
W szoku jestem.
Się, czemu cię od debili wyzywają?
Czyli rucha w Pendolino, stary.
No, bo tak ma imię.
A jak to Michał powiedział, to go jebać też, elo.
Czyli Dygasa boli, że jesteś lepszy.
Kurwa, czeka!
No, a!
Strażnik Teksasu, kurwa, na respie.
On naprawdę rucha w Pendolino, kurwa.
Czy ja jest czyste?
Świetnie, świetnie.
Tylko te koty, kurwa, co mu kable gryzą.
Strażnik Teksasu Dygas, kurwa, strażnik miejski na respie stoi tam.
Jeden wjeżdża B, jeden wjeżdża A. Osobno są.
To niech wjeżdżają.
I ostatni jest pod B.
Aj.
Mamy bombę na A. Golducha se wezmę.
No, obiłem go trochę, nie?
Kurwa, ten już tu.
Dobrze, Dygas, dobrze.
Ten już tu.
Rychu, ty jesteś jednak debilem, no.
Nie no, co ty.
Rychu albo od razu, albo potem, no kurwa, no nie masz...
No nie, no ja już od razu zajebałem przecież i się spodziewają teraz cały czas. No Rychu od razu zakurwił.
No.
Szczególnie, że jeszcze przecież Graczol wcześniej nie odpalał tego.
Dobra, Rychu się to odkuje.
Bo wiedział, że będzie problem. Rychu się odkuje?
No bo właśnie myślałem, że ich zaskoczę, wiesz, na szybkiego.
Czekaj, ja tam daję tego.
Rychu, nie biegnij z granatem, kurwa.
Nie będzie mógł się ruszać.
Leć teraz, leć, leć ciastko, leć.
On za BS-em lubi stać. Możliwe, że zamroziłem go.
I zamrożony chyba.
Kurwa, zamroził mnie.
Dobra replika, kurwa!
<laughs>
Jak chuja.
Słyszał mnie! Kurwa, wykorzystałem to, że Dygas się śmiał i mówię, przychodzę.
Gdzie przechodzisz? Którędy, kurwa?
<laughs> Bo na plecy robiłem.
Ej, plecy, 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 plecy. Nie plantuj, poczekaj. On gdzieś na plecach jest.
Ale wiesz, co jest najgorsze? Że ja myślałem, że ty go tym wabikiem zamroziłeś i on kurwa stoi tak zamrożony, kurwa.
Ale...
<laughs>
A to replika stała se, kurwa, w miejscu i chuj.
Jest B, no.
A.
Jakby Pevor nie powiedział, to nawet to nie strzelał.
A to powiedział, że A.
Wiadomo, ciastko, wiadomo.
Kontra na Pevora żyje, także jest wszystko dobrze.
Tak.
Mnie flaki bolą, dużo kaw wyjebałem, bo jeszcze nam wypić.
Ciche
Zajebiście.
Jak się czołgał, kurwa mać.
kroki. Nie, ciche kroki, ciche kroki miał.
No ta, no ale i tak długo w chuj od tamtej strony.
A Pevor siedzi tak, tak o, tak o, tak o.
No czekał na ciebie, kociaku.
<laughs> Bo
Ja dopiero, że mu kosę pierdolisz, wiesz?
nie, tam nie ma co na Pevora.
Zapomniałem, że ta menda
Jeszcze obróciłby się
Rzuć, Pevor, rzuć.
zawsze od drugiej strony idzie.
i ten. By lipa była. O.
Słuchajcie, bo ja tu mam ten kreciaka tak zwanego.
No.
Kreciaka ma, no. Patrzcie, ciasteczka biednego kreciaka ma.
O kurwa.
Poda będzie, poda, poda, poda.
O kurwa, nie to.
A?
Normalnie tam nie wiem ilu jest, ale dużo.
Kurwa, plecy, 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 plecy.
Ja pierdolę, Pevor obity jest natychmiast takiem.
On ma natychmiast taka.
Nie, co miał speeda, kurwa, czy co?
Tak.
P, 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 P. On mi zajebał, ty.
O kurwa, dostał, dostał! Ale no kurwa jebana.
Kurde.
Nie wiem, gdzie ten pies, ale pakę jak weźmiesz, to będzie
Trochę się ręka trzęsie, co?
Oni w cholerę poobijałem ich, nie?
git. Słyszysz?
<coughs>
A.
Ty słyszysz, kurwa, co ja do ciebie mówię?
Słyszę, idę.
No.
Nic nie słyszy.
O dobra, i stoi tu, kurwa!
Ale timing, timing,
Kurwa,
Dobrze,
timing.
stał tam.
pięknie.
Timing, timing.
Uff.
Ale srakę robimy, Patryk, kurwa.
No robimy, robimy.
No a patrz, Grzesiek, jak ich ruchaliśmy, nie?
Supermocami sobie nie radzą, to już w ogóle.
No ale dawało wam ostro, nie?
Przecież wy tam mieliście tyle fragów, co my.
Co ty gadasz, kurwa?
<laughs>
Nie no, ostro wam dawało.
A patrzcie, jak Grzesiu na siłę próbuje śmieszek sobie wymusić, to jest też takie słodkie.
No wiadomo.
Nie, to nie był wcale wymuszony.
Nie.
Ej, DMG, jak się zmienia broń na inną rękę?
H.
A, dobra, on się zmieniło na lewo przez przypadek.
Ej, chodźcie tam.
Dobra.
Ej, tam gdzieś za tym kurwa jest. Za...
No, tam, ja tam, no, tam wiem to miejsce,
Ma
Po głowie jest, po
znam.
HP.
głowie jest.
Nie wiem, ty. Obiłem, kurwa, wszystkich, chuj wie, ile oni mają życia tam.
Oj, Peworek. Kontrę na Peworka dostałem. A i replika, replika jeden w garażu.
Ja.
Tam jest replika jedna, DMG, pamiętaj.
Kurwa, trafić się nie da, nie?
Kurwa, nie
Ej.
Ale kaleka wyjebałem, nie?
wiedziałem, gdzie oni są w ogóle, zero info, kurwa.
Good, good.
Znaczy nie mówię, że miałeś podawać, tylko no nic nie widziałem.
Pevor, ile mi obrażeń zadałeś?
4-8.
309.
Mi 42.
A Grzegorz brak obrażeń w głowie.
Dobra, gramy fulla cały czas, wyjebane.
No ta, wiadomo.
O.
Dygas na respie. Postaw, kurwa, Andrzej tego. Dwóch tutaj.
Graczol ma wallhacka.
Wyłączył mi, kurwa, flesza, rozumiesz?
A wallhacka nie wyłączyłeś?
Nie, wyłączyłem flesza.
Tutaj trzech.
Kurwa, tu będzie śmierdzieć teraz.
Jeden na środku próbuje obiegać już natural.
O.
Oj chuj.
A to ukradł.
No ukradł, ukradł.
Sorry DMG, ale mogłeś się schować.
Ja podskoczyłem niepotrzebnie, no.
Mówiłem. <laughs> No właśnie.
O.
O. Nie wiem, jak to się stało.
Kurwa, ten dzieciaczek nam został, stary.
No.
No uważaj lepiej.
No, jest tam gdzieś, kurwa, gdzieś paka się wyjebała. Ale gówno ma, nie? W gówno ma.
Gówno ma.
Masz natural, wiesz, element zaskoczenia tak zwany.
Wiem.
Gówno ma, gówno ma, gówno ma.
Gównem sra.
Teraz.
Tralala, tralala, tralala.
<laughs>
Pevor gówno ma, gównem jest, sialala. Stary, on jest tak obsrany ciebie.
Dziwka, dziwka.
Ja wiem!
Tak obsrany.
Kurwa, kurwa!
Ja no skojarzył murzynka, no Grzesiu ładnie.
Rozkojarzył trochę.
Zruchał go w cipsko i tyle, nie?
Skojarzył.
A
Grzesiu chciał na minus robi zadziałał, tylko naturalowi zadziałał na minus, no to jest to właśnie.
na Peworusa trzeba uważać, nie?
Mi się czoło świeci.
Bo to jest...
Ogólnie mi trochę pomogłeś z tym dygas, no bo wiedziałem, że jak mówisz, że ja jestem obsrany, no to natural tym bardziej, kurwa.
Dobra, zajebiste jest to.
Ja nie byłem obsranym, tylko czekałem.
No byłeś obsrany,
Ta.
No no serio, co?
bo nie stałeś w BS-ie, tylko się skitrałeś tam.
Dobra, dla beki to kupimy.
On tam po żelkę sięgał zamiast ciebie strzelić. O, macie, macie, macie.
Lecę na losowo.
O.
Thank you. Thank you, come again.
U mnie clear.
Pevor wleciał, no, kurwa!
Ja pierdolę.
Oj, oj,
Ile on miał życia?
Życia
oj.
Milion życia miał.
zabrałem.
<laughs>
Oj, oj, oj.
Ile mu daliście?
Samik se przeciął.
No ja mu gówno dałem chyba.
Mało, mało.
<laughs> Mało, nie wiem, czy stówę mi daliście w ogóle.
Nie zdążyłem go strzelić, tak szczerze.
No ja dałem 120.
A, to stówę jednak było.
No, kurwa 600.
Ja pierdolę, mam gówno.
Rysiu, Orient.
Wiemy, wiem.
<laughs>
Gówno mają szczerze mówiąc.
Wyłącza, wyłącza.
Gówno mają? No tak, gówno mają, to w porządku.
A i wyłączył mi akurat, kurwa.
<laughs> Mnożnik mu zabrałem, ale oni mają tak.
Co mu zablokowałeś? To dobrze, bo akurat to jest dwóch.
Ja pierdolę.
Mają mnożnik plecy i coś tam jeszcze, nie mają nic.
O kurwa!
Zaczął pierdolić i przestałem słyszeć, kurwa.
Aj, przeleciał ten nate.
O kurwa.
DMG był pod B, nie?
No DMG ugrywasz to, nie? Tyle.
No to ugrywamy to.
Nie no, to jest ugrywane, stary.
Tak nie było, nie?
Mieli.
Była tam, gdzie stoisz, tam, gdzie stoisz.
Mieli.
To Ośka zapierdala. Kurwa, ale są robieni, stary. Rysiu jest w takim szoku.
No, nie wiem.
A ja wiem.
Człowieku to jest debil akurat.
Kurwa, ale zjechał spray. Kucacz jebany, obstrzelany jest.
No i wiesz, kto
Sfuma.
Rysiu.
został, no wiesz, kto został.
Rysiek.
Tylko że to jest, on może być wszędzie, nie?
Ale stary...
To może.
Myślałem, że źle poszedł, kurwa.
Uważaj, bo tam może być ten.
Słyszysz już, Rysiu? Bombę?
A?
Przecież to nie na tym besie.
Koniecznie w Torychu.
Jaki timing, kurwa, go wyruchał, nie?
Kurwa, tutaj akurat.
Nie wiem, no DMG zaplątał pakę, no gracz biegł w stronę bombside'a, Rychu jeszcze sprawdził, a czy na pewno to nie jest ten bombsite, nie?
Aha, to kurwa, no dobra.
No.
Ale to są jajca, nie?
To niesamowity gość, niesamowity gość.
Ja
Ja nie wiem, ja nie wiem.
To mi się podoba akurat.
Rysiu już biegł się rozmyślił, to tak kurwa nie wie co zrobić.
Nie no, bo
Ja nie wiem, co z Ryśkiem jest ostatnio, kurwa. On jakiś rozkojarzony.
dostałem moc i chciałem zmienić broń, wiesz?
No na kacu jest przecież.
A?
pełna pizda.
Pełna pizda.
A później glizda.
Poda chyba.
A, co zaplantujesz?
No kurwa, na górze jest!
Zeusem mi jedno, jest dygasy. I dwóch na pewno jest.
No kurwa mać!
Plantuj tego klopa.
Kucacz.
Dobra.
Kucacz!
<laughs> Czego spingować stanąłem?
Jeszcze Peworek się wygrał.
A jeszcze se zrespili go, kurwa, i łopka.
<laughs> No ja przybiegł, kurwa, na pomoc.
To jak?
<laughs> Rychu Zawarda robi, no co mogę powiedzieć. Trzeba było go zrespić.
Nie no, przecież on natrucha w Pendolino, kurwa.
No dobra, to patrz, co się kurwa teraz dzieje.
<laughs>
<laughs> No wiadomo.
Nic nie mają, jak coś gówno mają.
Patrz, co się teraz z Dygasem dzieje, nie?
Na midzie jest.
O, z prawej.
Kurwa, granata wyciągnąłem i się żyjecie, kurwa. Mógł dostać trochę granata.
Jak debil.
<laughs> O, Grzechu.
Pa.
Gdzie ten debil u góry? No, Pevor od mida. Debil u góry, Pevor od mida.
Rysiu, ślepy i głuchy.
No.
Widziałem go.
Łapać i rzucać.
Ale się teraz dzieje, kurwa, z nami, ale się dzieje.
Widziałem go, ale no jednak dzisiaj nie ma dnia na Digla.
Ja bym się nie odzywał.
Nie ma dnia na Digla.
Tu śmieszne playsy idą. <laughs> Ale to jest hit, kurwa. Jeden drugiemu próbuje wejść do głowy, kurwa. Drugi, jeden drugiego zblefować. Kurwa, tu się dzieje rosyjska ruletka, widzowie, na Counter Strike'u.
Co to?
Rosyjska ruletka na Counter Strike'u.
Oni mają to samo, czy mi się wydaje?
Nie wiem.
Kurwa!
Nie wiem, ale ja nie wiem,
<laughs>
O,
co Murzyn zrobił teraz.
Murzyn zagrał dokładnie tak samo jak wtedy przy moim klaczu, kurwa.
Na okno chciałem się wpierdolić, tak?
Wiedziałem, że to zrobi.
Wiesz o co chodzi? Myślałem, że on na B jest. No i...
niesamowita rozgrywka, ale śmiesznie jest przynajmniej.
Wyrównane mecze są zajebiste akurat.
To są?
Ojciec bota.
Wyrównane mecze.
No ale nie, tu ogólnie śmieszne akcje idą.
I'm bot.
Imo.
Dobra. No 2H1B, nie?
Rysiu, pamiętaj co masz.
Idą konkreciaki.
2H1B.
Gdzie?
Jak 2H1B to lecimy B, nie?
No teraz już mid, z mida biegnie na B i dwóch jest A. Jest w tym takim kurde przejściu.
Pod B, pod B, pod B, pod B, pod B.
W tym takim przejściu jest.
Jest w tym przejściu dziwnym.
Dwóch tu jest. Trzech tu jest.
Przepraszam.
Kurwa.
Dygas, masz bombę!
Dobrze.
Ledwo, ledwo mnie zabiła.
<laughs>
Ale miałem te ciche kroki, stary.
A.
Jeszcze jeden.
Kurwa, ten tu się kurwa schował gdzieś kurwa w dymie.
I biegnie oddaje łopek jeden.
Pierdolonym.
Ale ich respem czy midem?
I Rysiu Karuzela.
Nie, ten przejściem takim.
Ale
Kurwa!
<laughs>
chłop ma radar, jest w szoku, ty.
Ej, ile ty... Ale nie, to kurwa... A zresztą, kurwa, jest na B łop.
Cicho, cicho. Gdyby nie
Kurwa, blisko.
Co ja zrobiłem?
DMG, tam by kurwa dał czadu jeszcze coś czuję, kurwa.
Ja pierdolę.
No.
Bo ja zapomniałem, że jest przejście tam z tyłu.
Ej, rozumiecie, że Blacko się radar, a ciastką na plecy wlazł, kurwa.
Ja to widziałem, kurwa.
Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe?
Ale zapomniałem, że tam jest przejście z tyłu, kurwa.
To było przykamerowane.
Tak dziwnie mapa była pokazana, wiesz?
Zapomniałem, masz.
O kurwesku.
A nie było dawno zamiany miejscami.
No, my nie mieliśmy od trzech gier.
Ale my dwie graliśmy.
No bo Pevor ci zablokował moc.
Ale jeszcze poprzednią tydzień temu, stary.
Aha.
Jeden. Właśnie DMG. No, mówiłem.
Mamy go. Blisko, blisko, bardzo blisko.
Mamy go.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch.
Ej, on nas rucha w Pendolino.
No to MG zdymałem.
Słyszycie?
No, wiadomo. Natychmiast taka ma. Natychmiast
<laughs>
Brawo, Dygas. O ty kurwa.
Kurwa jebana!
Prawie, prawie.
Jak to nie wchodziło, kurwa? Jak to nie wchodziło?
No to było śmieszne, no wchodziło, ale no gorzej.
Kurwa, no, ale to była taki atak teraz.
Pierdolę.
Myślałem, że go zabijesz, nie?
No ja też, kurwa,
Tylko
A wiedziesz, że DMG, bo tak
mapa
skrzynka.
kurwa przykrył, kurwa ktoś taki movement był taki.
Ta skrzynka
Patrzył
No bo się cofnąłem
to.
skrót, nie jechał na pałę plus W, coś tam potem wiedział, że DMG, kurwa.
się. Leciutko się cofnąłem.
O kurwa, to ja w ogóle nie kupuję nic, co? Chłopaki.
Nie, nie kupuj.
Pevor kill aimbot ma, nie?
No tak, no.
Jebać go. Tyle powiem.
Pod B.
Ja pierdolę.
Uuu, lala, jeszcze DMG tu jest. No, jełopki, proszę was. Nie przegrajcie kolejnego klacza.
Spierdalaj, twój stary jełopek.
No bo macie 1 na 2 i... A, to skręcone na łeb.
No Toxic Fucker, nie? Toxic Fucker, co powiem. O.
W dziupli był, gdzieś ci po przejściu jakimś przy wyspie.
No chyba turyścia nie ma, nie?
Plantuj na tym B,
Nie ma, nie ma, nie ma.
O, z Rysiem nigdy nie wiesz, oj nie wie, nie.
na B plantuj.
Czy coś usłyszy, a raczej może
<laughs> Oj,
<laughs>
nie.
oj, oj.
No plantuj na tym B i tyle.
Oj, oj, oj.
Nie ma go tu.
A skąd to jest na to, że go nie ma tu?
On chuja wie, stary.
Patrz, jak go zaskoczy. 3, 2, 1! No ja pierdolę.
Rysiu, kura, to na wolku chujowo, jeden.
Ja kurwa
Dwa, leciał molo z tamtej strony, widziałeś, że leci molo, to nie był w stanie z lewej strony rzucić, kurwa, tego molo, wiesz, o co chodzi?
Góra na wolku.
Nie, jakoś krzywo to molo poszło, stary.
No on nie wie, o co chodzi.
Niesamowite to jest, kurwa.
Nie no.
Krzywe molo rzuciłem.
Ale kurwa, popelinę odjebaliśmy.
Ale Blackus jeszcze info pomaga tam DMG. Nie, kurwa.
Kurwa jebana czeka. Czeka, kurwa jebana.
I dygas to pierdoli, i dygas to pierdoli, dygas to pierdoli.
Nie może Natural tak sprzedawać.
Dygas to was pierdoli akurat.
Słyszysz, Blackus?
Są tam, uważaj.
No, miał nieśmiertelność.
Nieśmiertelność, to nawet śmieć jebana.
Dobrze, a, nieśmiertelność.
Dobijcie klika, odrobiłem.
No odrobił, odrobił.
A słyszałeś ich?
Nie, widziałem, że są.
Ja słyszałem właśnie.
Ej, ciastko jest kozakiem, zostawcie.
Dobrze, dobrze, Patryk.
Jebany.
Nie jebany, tylko Rychu.
No.
Jeb.
Wiedziałem, że nieśmiertelka tam wjechała.
Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, para.
Oni się boją teraz Rysia i idą pod B, mówię ci, kurwa. W trójkę lecą jak chuj plus W, bo Rysia się boją.
Tak.
Wielkiego pana Rysia się, kurwa, obawiają. Tyle ci powiem.
Dostał łeb, dostał łeb, dostał łeb, kurwa.
Ale ode mnie też dostał łeb.
Ale masz życie na start, to
<laughs>
A, masz.
chuj, czy dostał w łeb, czy nie, czy kurwa pizdę dostał, czy nie.
On ma milion życia.
To już... Nie, no nie, dobra.
Obity, obity.
Kurwa!
O.
Ja myślałem, że on głębiej wychyli, kurwa, i se prefire'a dałem w sufit.
Tata ma...
No!
<laughs>
Rychu, kurwo!
Nie, na Rysia.
Dobrze, uratowałeś. A ja to tak zjebałem.
Ja pierdolę.
A ze mnie łak.
O!
Ale to było mocne wszystko, kurwa.
Dobrze było bity, nie?
Cztery głowy tam.
Rysiu Fuchs.
Ale kurwa tam impreza, głowę dostał, ode mnie też.
Dobrze go ktoś obił, była pizda nad głową, nie? Serio.
No, trzeci raz mam zespienie sojusznika po trafieniu, kurwa, niesamowite.
Dobra, gdzie musi... Czekaj, ja ci kupię.
No już chuj jest, już jest chuj, już nie musi nic. Już nic nie zrobi, kurwa.
Aha, już wyłączył. A to.
<laughs>
Pierdolę.
No kurwa, ale...
Czemu zebrałeś?
To jest...
Flesza! Fleszyczka miał.
Dostał łeb, dostał łeb.
Co oni tam jeszcze mieli?
Aimbot, blokada, wiadomo.
Wybuch po śmierci miał, ale naturalnie żyje.
Natychmiastowe zabicie.
Brak obrażeń w głowę ma wazon.
Natychmiastowe zabicie, aimbocik, chmurka.
A, widzę, bo dostał w głowę, kurwa, nie padł. Ale padł jednak.
A, dwóch nam idzie.
No ten flash by was uratował.
A, dostał w głowę, co ty pierdolisz, chłopie?
No dostałem kurwa w głowę dwa razy.
Debilu jebany, nie trafiłeś mnie w głowę ani razu.
Kurwa.
To czemu dostałem
Dziękujemy,
Ajajaj.
200, 200 w 5, kurwa?
dziękujemy.
Aj, widzowie.
Nie wiem, bo mnie wyciągnąłeś.
Standardowo wykierowani.
200 w 5, kurwa.
Ale co, jest przyjemnie, jest wspaniale. Kurwa, 9 fragów, ja pierdolę, kurwa. Chuja lader, większy natural i ciastko.
Pełen podkręcone supermoce, dzięki.
O to chodzi.
Dzięki.
Dzięki za oglądanie.
Elo.
Linki do kanałów chłopaków są w opisie. Zapraszam was do sprawdzania.
Elo, elo, elo.
Sprawdzajcie też sekcję komentarzy. Zostawcie swoją opinię na temat warzywienia naszego wspaniałego sałatka jarzynowa w wykonaniu ekipki jełopków.
Elo.
Siemanko jełopki, siemanko widzowie.
No.
Dobra.